Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, fałszywa wolność w Chrystusie, protestancka fałszywa wolność w Chrystusie jest dziełem szatana, moi drodzy. Świętość, o której sobie tutaj mówimy, wymaga, moi kochani, poddania się prawu, które nie od nas pochodzi, ale od Boga. Wymaga zaprzeczenia się siebie, zaparcia się siebie na rzecz przyjęcia ideałów wyższych, boskich, objawionych w Chrystusie Jezusie. I pełne podporządkowanie się, e, prawda, tym normom czyni nas prawdziwie wolnym. Tak? Poznanie prawdy, życie prawdą, jest napisane, że prawo jest doskonałym prawem wolności. Tak, a więc świętość to jest wolność, ale paradoksalnie ta wolność polega na poddaniu się Bogu i Jego normom. One czynią nas wolnymi. A więc spełnianie pewnych zasad religii, <clears throat> tak? Chrystus założył Kościół rzymskokatolicki, Chrystus zostawił w Kościele prawdę i prawo do nauczania. Chrystus zostawił pewne zasady i dał apostołom władzę nauczania, e, prawda, e, całego świata i czynienia uczniów ze wszystkich narodów. I moi drodzy, szatan doskonale sobie zdaje sprawę, że pełnia osiągnięcia świętości jest w Kościele katolickim, jest w posłuszeństwie Chry- Chrystusowi przez Kościół. Kto was słucha, mnie słucha. I teraz, moi drodzy, zobaczmy, na czym polega to zwiedzenie, którego szatańskie, które w sposób klasyczny, wręcz, no właśnie, klasyczny objawia się w protestantyzmie. Otóż, moi drodzy, jeżeli słuchamy protestantów, To ile, jakże często się mówi o wolności. Poznasz Chrystusa, wtedy jesteś wolny. Jak wyjdziesz z kościoła, zawierzysz Chrystusowi, wtedy czujesz wolność. Poważnie? Moi drodzy, to jest dzieło szatana, który właśnie wolność, nie musisz tego robić, tamtego, chodzić do kościoła, spowiadać się. Lucek, moi kochani, wzbudza w człowieku, i to jest w protestantyzmie, właśnie takie wolność od jarzma chrześcijańskiego prawa, chrześcijańskich przepisów. Tak? Wolność od jarzm chrześcijaństwa. I pragnienie właśnie samodecydowania o sobie samym, przypisa- przywłaszczenie sobie prawa do ustanawiania swoich reguł, do wybierania swojej ścieżki i swoich zasad. I tutaj, moi drodzy, ta, na czym polega e, ten szatański podkład pod tą wolność? Otóż, moi drodzy, jest to tragiczna wolność. Dlaczego? Bo w tej pseudowolności człowiek stawia siebie, i to jest cały protestantyzm, w calutkiej krasie pięćdziesięciu tysięcy denominacji wszystkich pastorów. Dlaczego? Ponieważ oni, odrzucając autorytet, święty autorytet Kościoła, a przez to święty autorytet Chrystusa i Ojca. Kto wami gardzi, mną gardzi, tak? A kto mną gardzi, gardzi i Ojcem. A więc, moi drodzy, protestanci przez odrzucenie autorytetu Boga w tej swojej pseudowolności stawiają się w miejscu Boga samego. I to jest tragizm tej protestanckiej wolności. Dlaczego? Bo oni decydują, co jest dobre, a co złe. Słowo Boże jest tylko właśnie taką serwetką do wytarcia gęby. Prawda? Zobaczmy, co, co się dzieje. W, w kościele anglikańskim główną tą szefową kardynał, kardynałką jest kobieta. Nie ma miejsca na, na kapłaństwo kobiet. W kręgach, w kościołach zachodnich kobiety są pastorkami, biskupkami, a nawet kobiety spod tej samej płci, prawda, które też są. I to jest akceptowane. Akceptowane małżeństwa, prawda?
nie takie normalne, prawda? I to jest akceptowane. Oni sobie ustanawiają prawo, podczas gdy Słowo Boże stanowczo je potępia, ale tam nie. Dlaczego? Bo oni siebie postawili w miejsce Boga. Więc znaczy, i to jest, moi drodzy, w każdym protestantyzmie. Oni biorą Słowo Boże, dokładnie tak jak Luter, który jako jedyny w historii, prawda, od Chrystusa do apostołów wziął Słowo Boże i je wyharatał z siedmiu ksiąg, bo mu nie pasowały. Nosił się z zamiarem wyharatania jeszcze innych, ale się powstrzymał, prawda? I on ustanowił sobie swoje prawa. A za nim poszli inni i to jest właśnie ten kult rozumu, ta wolność w protestantyzmie jest właśnie postawieniem siebie w miejsce Boga, samostanowienia o sobie, samozbawienia się, samousprawiedliwiania się, samouświęcania się na swoich zasadach. A więc, moi drodzy, ta wolność protestancka, pseudowolność, de facto jest niewolą swoich własnych przekonań. Jest niewolą samych siebie. Na czym polega, jeszcze raz, na czym polega wolność Chrystusowa, ta prawdziwa, do której wyzwala nas Chrystus? Polega na tym, że my odrywamy się od siebie, obumieramy dla siebie, by żyć w Chrystusie. Co robi protestantyzm? Co, na czym polega ludzkowe zwiedzenie? Nie, nie odrywasz się od siebie. Zobaczmy ta kontra. Nie, nie odrywaj się od siebie. Oderwij się od Chrystusa, Jego Kościoła i przylgnij do siebie. W jaki sposób? Ano sam sobie ustanów, co jest prawdą, sam sobie ustanów zasady twojego zbawienia. No mamy ich pięćdziesiąt tysięcy, tak? Bo w każdej denominacji te, te uświęcenia, to, to tam przy, co krok to inne teorie, nie? Sam się ustanów, albo zrób sobie jednoosobową e, e, sektę, jednoosobowy kościół, gdzie sam jesteś papieżem, wyznawcą, sam dla siebie jesteś sterem i okrętem w oderwaniu od wszystkich. Ewentualnie poszukaj sobie takiego pastora, takiego zboru, gdzie będzie się jego nauka zgadzać z tym, co ty zrozumiałeś. A więc zobaczmy, kiedy podczas gdy prawdziwa świętość i wolność prowadzi nas do oderwania nas od siebie samych, Protestantyzm właśnie jest w stu procentach na opak. Przylgnij do siebie, hołduj samemu sobie, swojemu rozumowi, swojemu zrozumieniu, swoim zasadom. <clears throat> Myśląc, że jesteś wolny. No tak, wolny od brzemienia e, Chrystusowego, które czyni nas prawdziwie wolnymi, a stajesz się niewolnikiem twojego własnego wymysłu, drogi protestancie, który jest właśnie, ma służyć czemu? Komfortowi. Twojemu komfortowi, tak? Rozwód, proszę bardzo, antykoncepcja, proszę bardzo. Protestanci to dopuszczają. Dlaczego? No bo tego jest wygodne. Tak? Jest wygodne, o ja, dzisiaj antykoncepcja. Nie? A jak? A wiemy, jakie jest objawienie Boga. Ale właśnie tak to jest, jak oderwiemy się od Kościoła, w konsekwencji od Chrystusa i od Ojca. Więc kto jest Bogiem? No właśnie, protestanci sami dla siebie są bogami. Bóg ustanowił prawo, Bóg ustanowił zasady zbawienia, świętości, usprawiedliwienia. Bóg ustanowił swoje zasady. I te zasady są w Kościele. I to nie są zasady Kościoła. Zasady uświęcenia, zbawienia nie są zasadami Kościoła, są zasadami Boga, które zostały powierzone Kościołowi do głoszenia i krzewienia, do realizacji. Tak? Eucharystia, spowiedź nie pochodzi od Kościoła, pochodzi od Chrystusa, który dał to Kościołowi, zostawił to Kościołowi. Władza głoszenia pochodzi od Chrystusa, a Kościół realizuje jego misję. I stąd Chrystus właśnie, no to jest to, co protestantów boli. Kto was słucha, mnie słucha, tak? Kto wami gardzi, mną gardzi. A kto, a kto mną gardzi, gardzi też i Ojcem, który mnie posłał. Więc protestantyzm, moi drodzy, przez taką otwartą konfrontację z Kościoła, z Kościołem katolickim, pogardą do Kościoła, tak naprawdę gardzi Chrystusem i Ojcem.
Niepotrzebni mu są, niepotrzebny mu autorytet. No tak, będą się zasłaniać Słowem Bożym, ale pięćdziesiąt tysięcy denominacji przyjdzie ze Słowem Bożym, łącznie z tymi, które akceptują pewne, e, prawda, żółto-różowo-zielone związki, e, prawda, i przedstawicieli tych różnych, e, prawda, e, e, różowych towarzystw dopuszczają do e, ichniejszej godności kapłańskiej, co oczywiście nie jest żadnym kapłaństwem, no ale w ich strukturach tak, prawda? I, i, i wszystko jest w porządku. Ja tu widzę, moi drodzy, w, w Chicago są kościoły, gdzie są pewne barwy wywieszone i z napisem, tak, God loves you all, tak, Bóg was wszystkich kocha i, i, i co? No, jest to prawda, tak? No, Bóg, Bóg ich kocha, ale no właśnie, nie w takim znaczeniu, w jakim przedstawiają to pewne środowiska protestanckie, tak? Czyli jak was kocha, no to kocha cię takim, jakim jesteś, w porządku, bracie, siostro, bądź sobie kapłanką, arcykapłanką, kardynałką, tak? I możesz mieć nawet e, żonę za męża. E, I też otworzą Słowo Boże i będą usprawiedliwiać to. A de facto będą usprawiedliwiać swoje, próbować usprawiedliwiać swoje zrozumienie, swoje zasady, bo to są wasze zasady, nie Boże. Ale to jest to otwarte e, odrzucenie praw Bożych jest właśnie konsekwencją tego, że gardzą oni Bogiem w swojej wolności, hołdując sobie, stawia, stawiając siebie w miejsce Boga, stąd hołdowanie sobie, bo Bogu się hołduje, ale jeżeli protestant siebie stawia w miejscu Boga, no to hołduje sobie, swoim przekonaniom, swojej wygodzie. Proszę bardzo, chcę się rozwieść, to się rozwiodę. Chcę mieć tam gumki, pigułki, proszę bardzo, bo tak mi jest wygodnie. Chcę być kolorowy, proszę bardzo, idę do kolorowych, bo, bo taki jestem. Prawda? I, i, i co? Chcę się usprawiedliwić nie, nieutracalnie, to pójdę do, to sobie powiem, że jestem nieutracalnie zbawiony. Chcę się nieutracalnie y, uświęcić, no to sobie powiem, że jestem nieutracalnie uświęcony i, i gra muzyka.
Nie jesteście wolni, jesteście niewolnikami własne, konsekwencji wła- waszego odstępstwa. Jesteście niewolnikami własnych wymysłów. One prawdziwie zniewalają, one zaślepiają. Prawo Boże jest doskonałym prawem wolności. To święty Jakub pisze, tak? Prawo wolności. Ale jeszcze raz, nie jest to prawo, które sobie człowiek ustanowił. Ale to jest prawo, które Bóg objawił. I żeby żyć tym prawem, my musimy zaprzeć się siebie samego. Wy odrzucacie zaparcie siebie i wybieracie hołdowanie sobie samemu, własnemu rozumowi, własnym przekonaniom, które co mają na celu? Stworzyć wam wasz własny komforcik, nic nie robienia, słodkiego uśpienia, że już jestem, walnę bąka dobrze, nie walnę bąka drugie dobrze, tak, bo nic nie muszę. A jak coś trzeba, to tak robię, co mi odpowiada, nie? To nie jest wolność. I to, to jest, moi drodzy, majstersztyk ludzka. Majstersztyk ludzka. Właśnie człowiek właśnie jest podatny na takie wyzwolenie się, na, na takie robienie po swojemu. I to, moi drodzy, to w katolicyzmie też jest znane, tak? Bo tu ile razy tak my próbujemy coś po swojemu głową w mur, nie? Zamiast otworzyć się na wolę Bożą, albo wiemy, co Kościół mówi, a my dalej próbujemy, no tak, Kościół tak mówi, no ale, i usprawiedliwiamy swoje ale, a później z tych ale wychodzi yy, wielki płacz i zgrzytanie zębów. Bogu dzięki, że tu na ziemi, bo po jakimś czasie rozumiemy, do, zaczynamy dostrzegać, żeśmy gdzieś błądzili, nie? Że to nasze ale, no to właśnie to było tylko nasze ale, a nie boskie tak, tak, nie, nie. No właśnie. Więc albo tak, tak, albo nie, nie, a nie nasze ale. Protestantyzm jest w o tyle gorszej sytuacji, że oni odrzucili, no tak Chrystus powiedział, ale oni totalnie odrzucili Chrystusa przez odrzucenie Kościoła i postawili tam siebie.
Nie po to, by zaprzeczać siebie, ale po to, by sobie hołdować. Nawróćcie się, protestantki nasze kochane, z waszej niewoli do wolności, która jest w Chrystusie, a żeby być w Chrystusie, to trzeba być w Kościele. Do zachowywania przykazań, do zachowywania prawa Bożego, prawa wolności. A ono na pewno nie jest prawem słodkiego pierdzenia i nic nie robienia. O nie, na pewno nie. Ale słodkie pierdzenie i nic nie robienie zaspokaja naszą e, właśnie wrodzoną skłonność do bycia leniwym, nie? Choć człowiek na zewnątrz może pracować, tak, chodzić do pracy, zarabiać, nieprawda? No ale po co sobie jeszcze do, dokładać jakieś obciążenia duchowe, psychiczne, jakieś modły, jakieś tam obrzędy, uczestnictwa w ceremoniach, lać na wszystko, samemu się rozgrzeszyć, samemu sobie powiedzieć, że się jest zbawionym, nie? I żyć sobie w takim balonie. Lucek was pięknie, moi kochani, przepraszam za dosadność, ale dyma was przepięknie, nawet bez grama wazeliny. Dyma was równo i prosto. Nie dajcie się tak dymać, bo póki was dyma, to dobrze, ale gorzej będzie, jak was wydyma i dodyma po śmierci. Więc wszyscy musimy się nawracać, ale wy w sposób szczególny, protestantki, do kościoła w tą niedzielę i do spowiedzi jutro. Marsz, a nie po garażach. Pozdrawiam.